Drodzy mieszkańcy Łomży, chciałbym przede wszystkim w imieniu również starosty naszego powiatu, witając Państwa na ulicy Sienkiewicza, tradycyjnie pod tablicą Leona Kaliwody. Jak co roku przypominamy sobie historię naszej ojczyzny, a szczególnie przypominamy sobie listopad 95 lat temu, kiedy Polska po wielu latach zaborów odzyskała niepodległość. Dziś tą obecnością czcimy pamięć naszych poprzedników, tych, którzy oddali to, co najcenniejsze, życie za wolną, niepodległą Polskę. Ale czcimy również tych, którzy naszą ojczyznę w trudach budowali. Czcimy tych, którzy oddali swoje życie w czasie II wojny światowej, walcząc po raz kolejny o Polskę niepodległą, o Polskę wolną. Myślę, że powinniśmy również dzisiaj czcić pamięcią i szacunkiem tych, którzy w czerwcu 1989 roku dali nam Polskę wolną. Myślę, że to wydarzenie będziemy czcić szczególnie za rok czasu, obchodząc 25-lecie tego wydarzenia. Pozwólcie na osobiste wspomnienie. W czerwcu 1989 roku miałem zaszczyt być posłem 10. kadencji. Miałem zaszczyt wybierać pierwszego premiera wolnej Polski, Tadeusza Mazowieckiego. 2 lata temu Gościłem Tadeusza Mazowieckiego razem z byłym prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej Aleksandrem Kwaśniewskim. Mówił wówczas tak wiele o dialogu, o konieczności wspólnego porozumienia. Wspominał wszystkie swoje działania, które podejmował jako młody człowiek, a szczególnie działania w walce o wolną Polskę. Myślę, że te słowa i życzenia, które dziś chciałbym przekazać, dziękuję Państwu za tę obecność tu na ulicy Sienkiewicza, abyśmy pamiętali, że o wolną Polskę walczyć należy codziennie, o szczęśliwą Polskę. Cieszę się, że dziś jesteśmy tu razem, że bez względu na różnice polityczne stoimy tu na ulicy Sienkiewicza, przed tablicą Leona Kaliwody, oddając tym swój hołd, swoje uznanie dla tych wszystkich, którzy o tę Polskę niepodległą i wolną walczyli.
Musimy robić wszystko, by pamięć i wdzięczność za krew oddaną w walce o wolność i niepodległość naszej ojczyzny nigdy w naszej świadomości nie umarła. Świętując dzisiejszą rocznicę, wracamy do swoich korzeni. Pamiętajmy, że jesteśmy spadkobiercami ponad tysiącletniej historii narodu polskiego. Postawy godne Polaka muszą być kształtowane równocześnie w domach, szkołach, gdzie lekcje języka polskiego, historii i religii powinny uczyć młodzież, czym jest tradycja, wiara, miłość do ojczyzny. Uczmy takiego patriotyzmu, który patrzy w przyszłość, ale musi mieć korzenie w przeszłości. Musi mieć pamięć, bo nie ma patriotyzmu bez pamięci.
Pragnę także zaapelować do wszystkich obecnych tutaj, abyśmy mieli świadomość i poczucie wolności oraz obecnej sytuacji Polski, ponieważ tak naprawdę to budujemy Polskę po raz kolejny i nasza ojczyzna jeszcze wiele oczekuje od każdego z nas. Pamiętajmy także o tym, że Polska jest jedna, natomiast społeczeństwo jest bardzo zróżnicowane i to dobrze, że się różnimy, ale społeczeństwo nie powinno być podzielone. Przede wszystkim ojczyzna i jej sprawy nie powinny dzielić Polaków. I o to do wszystkich apeluję, ponieważ dzisiaj jest dzień świętowania. Nie wiemy, jak ten dzień będzie przebiegał w wielu naszych miastach, ale możemy się spodziewać manifestacji swoich poglądów w różny sposób.
Do wszystkich Państwa apeluję i zachęcam, abyśmy w ważnych sprawach dla naszej ojczyzny zawsze byli razem.
Ta szczególna rocznica skłania do refleksji na temat patriotyzmu, którego najpełniejszym sprawdzianem są czyny podjęte na rzecz ojczyzny. To dzięki takim jak ta uroczystościom możemy wspólnie zaakcentować naszą patriotyczną postawę, rozbudzić swoje uczucia i przypomnieć młodym pokoleniom dzieje trudne i bolesne, ale jakże wymowne. Szczególnie dzisiaj warto także wspomnieć słowa wielkiego rodaka Jana Pawła II. Rzecz nie w tym, aby zapomnieć o minionych wydarzeniach, ale by je odczytać w nowym duchu, ucząc się właśnie z bolesnych doświadczeń, że tylko miłość buduje, a nienawiść niesie zniszczenie i ruinę. Serdecznie pozdrawiamy uczestników i organizatorów uroczystości obchodów 95. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości w Łomży. Przyjmijcie Państwo na nadchodzący czas życzenia dobrego zdrowia, a nade wszystko spokoju i radości w każdym dniu w niepodległej ojczyźnie. Zarząd Województwa Podlaskiego.